25 lutego, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie, zapraszam na Teledzień. W jednej ze szkół podstawowych na terenie Bełchatowa stwierdzono przypadki koronawirusa wśród kadry nauczycielskiej. W tej chwili zajęcia w szkole są zawieszone, a szkoła została zamknięta. W szkole podstawowej nr 3 w Bełchatowie został przeprowadzony wywiad epidemiologiczny, na podstawie którego stwierdzono, że placówka zostanie zamknięta, a uczniowie klas 1-3, którzy do tej pory mieli zajęcia stacjonarne, od dzisiaj są na nauce zdalnej. Ta ma potrwać do 3 marca. Przypadki zakażenia koronawirusem stwierdzono u kilku osób z kadry nauczycielskiej. Ilu dokładnie nauczycieli jest zakażonych, to póki co trudno ustalić, bo sytuacja może okazać się rozwojowa. Według ustaleń szkoły kontakt z zakażonymi nauczycielami miało około 25% uczniów z klas 1-3, dlatego też ta grupa została skierowana na kwarantannę. Przypomnijmy, rząd przywrócił nauczanie stacjonarne dla klas 1-3 szkół podstawowych 18 stycznia. Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim 5 osób otrzymało wynik pozytywny testu na koronawirusa. 2 osoby zmarły. Osoby te posiadały choroby współistniejące z COVID-19. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 345, natomiast liczba wykonanych testów 84, z czego 5 z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim jest 511 kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. 31 osób zmarło, 28 osób posiadało choroby współistniejące z COVID-19, 3 osoby zmarły wyłącznie z powodu COVID-19. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 8752, natomiast liczba wykonanych testów 3477, z czego 570 osób otrzymało wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy 12 142 nowe i potwierdzone przypadki zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych 286.
9. Łódzka Brygada Obrony Terytorialnej zaangażowana jest w działania przeciwkryzysowe w walce z pandemią na terenie województwa łódzkiego. W ramach tych działań terytorialsi wspierają służby medyczne, transportują żywność, butle z tlenem i płyny do dezynfekcji. Kolejnym zadaniem, jakie otrzymaliśmy, było powołanie mobilnego zespołu szczepiennego.
We współpracy z Wojskowym Centrum Kształcenia Medycznego stworzyliśmy mobilny zespół szczepienny, który na terenie Łodzi i województwa łódzkiego przyjeżdża do miejsca zamieszkania pacjenta i dokonuje szczepienia na miejscu. W skład zespołu wchodzi lekarz i kierowca karetki z WCK Medu oraz ratownik medyczny z naszej brygady. Procedura szczepienia odbywa się tak jak w punkcie szczepień. Przed podaniem szczepionki pacjent wypełnia ankietę i jest badany przez lekarza. Zespół przyjeżdża także, aby podać drugą dawkę szczepienia. Do wizyty mobilnego zespołu kwalifikuje pacjenta lekarz podstawowej opieki zdrowotnej.
Po wykryciu przypadku zakażenia koronawirusem w zespole brunatnych cała drużyna została wczoraj przebadana. Są już wyniki testów na COVID-19. GKS Bełchatów poinformował, że badania na obecność koronawirusa SARS-CoV-2 przeprowadzone na grupie piłkarzy, trenerów i pracowników klubu w przypadku jednego zawodnika dały wynik pozytywny. Zawodnik ten jest odizolowany i rozpoczął 10-dniową kwarantannę. Pozostałe osoby z zespołu przygotowują się swoim rytmem do pierwszego ligowego meczu wiosny z Górnikiem Łęczna, który rozpocznie się w sobotę 27 lutego o godzinie 16. Jak zaznacza bełchatowski klub, od początku pandemii to dopiero drugi przypadek koronawirusa w drużynie brunatnych. Natalia Wójcik, Jakub Bracki i Mateusz Górny, podopieczni Bełchatowskiego Klubu Lekkoatletycznego, kolejny raz udowodnili, że potrafią wiele osiągnąć. Z halowych Mistrzostw Polski U18 i U20 w Toruniu przywieźli srebrne i brązowe medale. Wczoraj z zawodnikami Bełchatowskiego Klubu Lekkoatletycznego oraz ich trenerem spotkał się wiceprezydent Bełchatowa Łukasz Politański, który pogratulował sukcesu, podkreślając, że wyniki, jakie osiąga bełchatowska młodzież, to powód do dumy. Warto zaznaczyć, że Jakub Bracki zdobył srebrny medal i został wicemistrzem Polski juniorów w trójskoku. To jego pierwszy krążek podczas halowych zawodów. Z kolei brązowe medale zdobyli sprinterzy biegający na dystansie 60 metrów Natalia Wójcik oraz Mateusz Górny. Z sukcesu swoich podopiecznych zadowolony jest także Łukasz Mantyk, który zaznaczał, że te starty można uznać za udane, co w perspektywie planowanych na lato Mistrzostw Europy i Świata pozwala mieć nadzieję na osiągnięcie ustalonych przez PZL minimów. Maja Matyśkiewicz, podopieczna UKS Champion podczas halowych Mistrzostw Polski U18 w Toruniu zdobyła tytuł Mistrzyni Polski Juniorek w biegu na 300 metrów. Co warte podkreślenia, Maja Matyśkiewicz to najszybsza młoda polska biegaczka na tym dystansie. Jako jedyna także spośród wszystkich startujących dwukrotnie kończyła bieg z czasem poniżej 40 sekund. Gratulacje zawodniczce złożył wiceprezydent Bełchatowa Łukasz Politański. To był mecz pełen walki i sportowego zacięcia. Niestety jednak PGE Skra nie zdołała pokonać Zenita Kazań w pierwszym meczu ćwierćfinałowym Ligi Mistrzów. Okazja do rewanżu już za tydzień.
Myślę, że to było niezłe spotkanie.
No, możemy żałować bardzo pierwszego seta, bo po tej zagrywce Mikołaja Sawickiego asowej czuliśmy, że mamy inicjatywę, czuliśmy, że jesteśmy tą drużyną napierającą na rywala. Natomiast no, rywal nas zatrzymał dwa razy na siatce i tak naprawdę dużo pracy nas kosztowało dojście do tego momentu w pierwszym secie, a bardzo szybko gdzieś tam tą inicjatywę przejęli przeciwnicy. Myślę, że no, możemy na pewno żałować kilku piłek w obronie, których dzisiaj nie podbiliśmy. Uważam, że praca i presja, którą wykonaliśmy na zagrywce dzisiaj, naprawdę dawała nam bardzo dobre efekty i nasi zagrywający zrobili to, co do nich należało, tak? Natomiast rywale zdobywali mimo to punkty w bardzo trudnych sytuacjach. Gdzieś tam na wysokich piłkach ciągniętych spod bandy, na dwu, na trójbloku. I niektóre z tych piłek oczywiście trzeba im oddać, że uderzyli bardzo dobrze nad blokiem po kierunku w 9. metr boiska i nie popełniali przy tym błędów. Natomiast kilka z tych piłek zdecydowanie mogliśmy obronić, zwłaszcza tutaj w piątej, w szóstej strefie i żałujemy bardzo tych piłek. Wiemy, że to jest ten margines, który prawdopodobnie zadecydował dzisiaj o różnicy, zwłaszcza w pierwszym i w trzecim secie. W czwartym secie już troszeczkę nas trafili zagrywką. Mimo to uważam, że stać nas nadal na taką zaciętą rywalizację z tą drużyną i myślę, że pojedziemy do Kazania z taką myślą, że wiemy, jak z nimi grać i po prostu musimy być minimalnie lepsi w tych kilku elementach i w tych kilku detalach. Myślę, że sprawa jest nadal otwarta.
Ogromnie, ogromnie cieszę się ze zwycięstwa swojego zespołu, z postawy, jaką pokazaliśmy, bo wiedziałem, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie. Mówiłem chłopakom, że pomimo cięższego momentu Bełchatowa ten mecz będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężki, bo grałem sam tutaj, wiem, jakie są emocje i jaka jest motywacja podczas gry w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, więc cieszę się tym bardziej ze zwycięstwa.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.